Hej, siemanko, ja jestem Smokeł i witam was w kolejnym odcinku.
Na moim kanale.
Słuchajcie, przygotowałam dzisiaj, e, chwila, e, siedem filmów, które gdybym mogła, to bym usunęła.
A przynajmniej bym je po prostu trochę zmieniła.
No w sumie nie z każdego filmu e, twórca jest zadowolony, no i tak jest w moim przypadku, nie z każdego filmu jestem zadowolona i mam takie siedem filmów z ostatnich dwóch lat, bo nie biorę pod uwagę tych jeszcze starszych, gdzie w ogóle uczyłam się montować, uczyłam się tak naprawdę nagrywać i na przykład pierwszym filmem było e, moje top pięć polski rap. Jak sama nazwa wskazuje, top pięć polski rap, czyli opowiadam o pięciu takich moich ulubionych polskich piosenkach właśnie rapowych i generalnie ten film i kolejny, czyli top pięć e, amerykański rap, to były filmy nagrywane jakoś, nie wiem, dwa, trzy, cztery miesiące po tym, jak zaczęłam się interesować rapem, zaczęłam słuchać rapu i w ogóle, znaczy, wróć, rapem interesowałam się trochę wcześniej, ale tak bardziej zaczęłam słuchać. O, myślę, że tak mogę powiedzieć. Właśnie mi kot e, wyskakuje przez okno.
Hello?
Znaczy tak naprawdę to moje top pięć polski rap zmieniło się już tak naprawdę po miesiącu i tak samo ten top pięć amerykański rap również zmieniło się po miesiącu, więc no to jest takie... No głupie były te filmy.
Po prostu były głupie.
Kolejny film był robiony całkowicie na spontanie, czyli hardkorowy odcinek na moim kanale.
Najbardziej.
Dokładnie taki tytuł miał ten odcinek i o co w tym chodziło? Chodziło o to, że wymieniałam wodę w akwarium. Po prostu sprzątałam akwarium.
Nie wiem.
Kolejny film nosił tytuł To był błąd i generalnie... Powiem wam tak, miałam bardzo fajny, znaczy ja uważam, że to był bardzo fajny pomysł. Mianowicie miałam pomysł, żeby wprowadzić tak jakby drugą postać na tym kanale, czyli smoka. Tak, ja jestem smokeł i byłaby sobie druga postać smok. W tym oto kapelutku. Celem smoka było po prostu wytykanie moich błędów, jakichś moich pomyłek i no, tego typu rzeczy. I generalnie uważam, że sam pomysł nie był zły, ale ten film To był błąd był bardzo zły. W tym filmie wytykałam błędy polegające na tym, że się powtarzam. Prosty przykład. Opowiadałam o filmie, którego, można powiedzieć, głównym bohaterem był haker. No i co chwilę powtarzam haker, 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 tak, no bo opowiadałam o tym. I zrobiłam taką, nie wiem, dziesięciosekundową zlepkę tego, jak powtarzam to słowo. To nie było złe, ale później... No później stwierdziłam, że chcę spróbować zrobić taki remix i było to straszne. Zresztą posłuchajcie sami.
Dobra, wystarczy. Eee, no, już rozumiecie, dlaczego bym chciała usunąć ten film. Czas się trochę pomęczyć. Był to film robiony na kurs yy, tworzenia filmów, tak, z Michałem Nogalą. Nawet Michał Nogala mnie pochwalił za ten film. E, poza tam jednym błędem, który później naprawiłam. Ale co mi nie pasuje w tym filmie? Jakby fajnie jest zrobiony pod muzykę, fajnie jest zmontowany. No i właśnie, co mi nie pasuje w tym filmie Smokeł?
O co ci kurna chodzi?
Muzyka jest nie taka, no po prostu muzyka jest straszna. Jakby jest to film sportowy, to powinna być dynamiczna muzyka, taka wiecie, że wy ją słyszycie i macie tak uuu.
Lecimy dur.
No to jest muzyczka taka... No taka kurna lajtowa, w ogóle mi się to nie kojarzy z, z mocnym wyciskiem, z adrenaliną, z tym wszystkim, no, no nie. I ostatni film, Nie mój dzień. Po prostu genialnie się bawiłam przy nagrywaniu e, tego filmu, ale tu za to mi...
No lektorka.
Muszę wam powiedzieć o nie moim dniu, jaki miałam jakiś czas temu. Ja nie po... ja po prostu... ja nie nadaję się, nie mogę być lektorem. Opowiadam to, jakbym była na pogrzebie. Obudziłam się o ósmej rano, co fakt byłam niewyspana, ale wstałam bez większego problemu. No nie! Ja to powinnam, wiecie, tak energicznie.
Obudziłam się o ósmej rano, nie wyspałam się jak zwykle, ale wstałam bez większego problemu. Nie wiem, poszłam zjeść śniadanie, ogarnęłam się, wyszłam do szkoły, coś tam bla bla.
Jakoś to pociągnąć, a nie, że ja tu jak na jakimś pogrzebie właśnie, na jakiejś stypie, czy nie wiem co jeszcze, no po prostu... Eh. Dobra, moi drodzy, pożaliłam się na samą siebie, na moje stare filmy. Pewnie niektóre filmy znikną z kanału, więc możecie sprawdzić, czy zniknęły, a jak tak, to które. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie lajka pod tym filmem.
Ała!
Widzimy się za tydzień o tej samej porze. Miłego dnia. Trzymajcie się, hej!